Rozdział 6. Na drugi dzień po aresztowaniu śledczy wezwał mnie na przesłuchanie. Ktoś zapukał do drzwi. Mogę być obecny przy przesłuchaniu? Jeśli Bojka nie ma nic przeciwko. Nie sprzeciwiłem się. Śledczy pytał o wiele rzeczy, a kiedy zaczynał pytać o moje przekonania, współwyznawców, wyjazdy, milczałem. Czy mógłbym zadać Bojce kilka pytań? Odezwał się gość, który okazał się redaktorem regionalnej gazety Południowa Prawda. Jeśli Bojka się zgodzi. Proszę pytać. Panie Bojka, wychowywał się pan w naszym systemie. Czy naprawdę wierzy pan, że Maria Dziewica urodziła Chrystusa? Żadne słowo Boga nie zostanie puste. On swoim słowem stworzył świat, mnie i Pana, i dzięki Jego wszechmocnej sile urodził się Chrystus. Powiedz, kto wciągnął cię do sekty? Przecież byłeś komsomolcem. Tak, to prawda. W młodości byłem ateistą. Jest takie powiedzenie. Kto nie był młody, ten nie był głupi. Kiedy dorosłem, zacząłem się zastanawiać. Złe uczynki zaczęły mi ciążyć i sprzeciwiały się mojemu rozumowi. Okazało się, że jestem bezsilny w walce z nimi. Wtedy zwróciłem się do Boga, a On wyrzucił na podobieństwo wulkanu wszelką nieczystość z mojej duszy, ducha i ciała. Od tamtej pory cenię czystość i wszystko to, co święte i dobre, a co składa się na prawdziwe piękno i harmonię ludzkiej duszy. Tak, byłem komsomolcem, a w tym czasie piłem, kradłem, chuliganiłem. Proszę teraz zapytać mieszkańców miasta. Prawie wszyscy mnie znają. Czy ktoś z nich widział kiedyś coś nagannego u mnie? Redaktor spoglądał na mnie niedobrym, osądzającym wzrokiem. Lepiej jakbyś był złodziejem, pijakiem, zabójcą, niż wierzącym w Boga. W takim razie nie mamy o czym rozmawiać. Widzisz, jak się on zachowuje? Poskarżył się śledczy. Nie będę tutaj prowadził jego sprawy i wywiozę go do Nikołajewa. Zrobił jak powiedział. Za 2 dni nie było mnie już w Wozniesieńsku. Później dowiedziałem się, że po moim aresztowaniu funkcjonariusze KGB rozpuścili informację, jakoby podczas rewizji znaleziono w moim domu radiostację, antysowieckie ulotki, skład broni i żeby nastawić mieszkańców miasta przeciwko wierzącym, twierdzili, że złożyłem dziecko w ofierze. W mieście wrzało jak w zatrwożonym ulu. Wszyscy czekali na rozprawę, żeby dowiedzieć się prawdy. W gazetach jeden za drugim pojawiały się oszczercze artykuły przeciwko wierzącym i bezpośrednio o mnie. Śledztwo szło pełną parą. Na przesłuchania wzywano nie tylko wierzących, ale i sąsiadów, nauczycieli. Sądowi jednak nie udawało się zdobyć potrzebnych dowodów. Przesłuchiwali także moją starszą siostrę. Nie powiedziała o mnie nic złego, ale podpisała protokół przesłuchania. Rozpaczały później obie i żona mówiła: Mario, broniłaś Koli, ale po co podpisywałaś papiery? Oni dopiszą wszystko, co im potrzebne i w sądzie powiedzą, że to twoje słowa. Następnego dnia żona poszła do prokuratury, żeby jeśli się uda, choć wzrokiem się ze mną spotkać, i Maria poszła z nią.
Wszedłszy do gabinetu śledczego, Maria poprosiła, żeby jej przeczytano jej wczorajsze zeznania. Śledczy pracownik KGB Ipatiew z Nikołajewa przesunął do niej papier. Trzymała go w rękach dosłownie chwilę i zdążyła przeczytać tylko jedną frazę, której nie mówiła. Trzeba im odebrać dzieci. W szoku wybiegła z tym protokołem na ulicę i biegnąc darła go na kawałki rozrzucała. Śledczy zupełnie nie oczekiwał takiego obrotu sprawy. Wybiegł za nią, och te baby, gniewnie krzyczał. Dogonić Marii już nie miał szans. Kawałki papieru rozleciały się na wszystkie strony. Moją młodszą siostrę Julię, w nawiasie pracowała jako główna księgowa, śledczy nastraszył. Jeśli nie wyrzeknie się pani brata, to straci pani pracę. Zeznała więc, nie uważam go za brata i wyrzekam się go, bo poszedł niewłaściwą drogą. Nie miałem do niej żalu. Była niewierząca i nie dała rady oprzeć się takiej presji. W nawiasie później prosiła mnie o przebaczenie. Teraz należy do zarejestrowanego zboru. Nie dali spokoju także mojemu bratu. Pracował w straży pożarnej i miał dobrą opinię u szefa. Prowadził uczciwie dokumentację i pisał rzetelne raporty. Komisje rewizyjne, które stały się częstsze po tym, jak brat w czasie śledztwa mówił o mnie tylko dobrze, nie mogły znaleźć nic kompromitującego. Po kolejnym przesłuchaniu wzięli od brata podpis, że przyprowadzi moje dzieci do prokuratury na przesłuchanie w obecności nauczycielki. Nie domyśliwszy się podstępu, przyprowadził troje najstarszych. W nawiasie Ludę 11 lat, Wierę 10 lat i Pawełka 9 lat. W prokuraturze spotkał moją żonę i siostrę z ciała, Marię. Wala, zobaczywszy dzieci, stała oszołomiona. Chciało jej się płakać od duchowego cierpienia. Dowiedziała się od Marii, że prześladowcy rzeczywiście zamierzali zabrać im dzieci. Wala oczekiwała ósmego dziecka i bała się, żeby nie wezwali dla niej pogotowia. Modliła się i prosiła siły u Pana, żeby przez wszystko spokojnie przejść. Pawełku, synku, masz tutaj pieniądze na bilet i biegnij ile sił w nogach na ulicę Lenina i wracaj szybko do domu. Jak przyjedziesz, zabierz resztę dzieci i od razu idźcie gdzieś się schować, bo wszystkich was nam zabiorą. Pouczyła syna i on wszystko wykonał. Dzieci cały dzień przesiedziały w winnicy u wierzącej siostry. Milicjanci wielokrotnie podjeżdżali gazikiem pod mój dom i szukali małoletnich dzieci, ale dom był pusty. Pawełek wyprowadził młodszych, a Wala była ze starszymi w prokuratorze. Lonia, coś ty zrobił? Żona tłumaczyła bratu, przecież to dzieci, one mogą powiedzieć cokolwiek i staną się świadkami przeciwko rodzonemu ojcu. Dzieci dopiero co wstały, nie doprowadziły się nawet do porządku, nie jadły śniadania, a takich ich przywiozłeś. Nigdy by mi do głowy nie przyszło, że dzieci mogą być świadkami, usprawiedliwiał się Lonia. Ale było już za późno, Ludę wprowadzono do gabinetu na przesłuchanie. Było słychać, że cały czas płakała i mówiła, mój tatuś jest dobry. Kiedy wyprowadzali ją z gabinetu, jakoś zwiotczała i nie mogła iść. Od nerwowego napięcia i zmartwienia odjęło jej władzę w nogach. Druga córka Wiera, po dziecinnemu nie rozumiejąc powagi sytuacji, przez całe przesłuchanie uśmiechała się i nic nie mówiła, ani na nic się nie zgadzała. Częstowali ją cukierkami, obiecali kupić ładne buciki, żeby tylko powiedziała, że tata przymuszał ją chodzić na zgromadzenia. Ona tylko się uśmiechała i milczała. Po przesłuchaniu Maria wzięła dzieci do siebie.
Następnego dnia rano Wala zabrała synów i pojechała do kuzyna i tam przebywali przez tydzień. Wszystkie maluchy zostały wywiezione do wierzących na stację Pomosznaja. Nasz dom obserwowali nie tylko sąsiedzi, ale i KGB. Gdzie przepadła matka? Gdzie dzieci? Zdziwieni podjeżdżali do zamkniętego domu. Bóg ukrył małe dzieci i nikt z obserwatorów nie zauważył, jak odwożono ich w różne miejsca. Wala, widząc, że KGB nie przestaje obserwować domu, pojechała do Rady Rodzin Więźniów i o wszystkich bezprawnych działaniach dokonywanych nad małymi dziećmi poinformowano w telegramie Leonida Breżniewa. W nawiasie ówczesny pierwszy sekretarz partii, czyli przywódca państwa, przypis tłumacza. I ogłoszono w kościele. Po tym wstawiennictwie prześladowania dzieci się zakończyły. Plany polowania na moje dzieci zostały pokrzyżowane, ale mojego brata KGB nie zostawiło w spokoju. Urządzono zebrania zakładowe przeciwko niemu i namawiano kolektyw, aby wysunąć do prokuratury wniosek o jego aresztowanie. Tak, jesteśmy rodzonymi braćmi, ale to chyba nie jest przestępstwo, z powodu którego można tak człowieka zastraszać. Otwarcie oburzył się brat. Co tu się dzieje, towarzysze? Pytał oburzony naczelnik. Jeśli by on był wierzący, to co innego, ale Lonia jest przecież niewierzący. Jest tylko jego rodzonym bratem. Za jakiś czas zadzwonili do Loni z Nikołajewa. Pilnie przywieźć Nikołajowi paczkę do więzienia, w nawiasie winogrona i inne produkty. Tym razem poradził się krewnych. Czy czasem nie szukają pułapki na ciebie? Niech pojedzie Maria. Postanowili krewni i Maria zawiozła paczkę. Śledczy, gdy zobaczył Marię, wściekł się. Dlaczego Lonia nie przyjechał? Dzwoniliśmy, żeby to on przywiózł. I nie przyjęli żadnej przesyłki. Wiele razy wzywali Lonię do nikołajewskiej prokuratury, ale był już ostrożny i nie jechał. A funkcjonariusze KGB wzywali nawet robotników i kazali im obserwować Lonię, żeby zebrać na niego jakieś kompromitujące materiały. Po tym wszystkim brat nie wytrzymał i zwolnił się z pracy. Do mojego domu często przyjeżdżały różne służby na kontrolę i przeszukanie. Zabrali nawet dokumenty odnośnie rehabilitacji za mój pierwszy wyrok. Kiedy żona przebywała na oddziale położniczym w czasie porodu kolejnego dziecka, dziećmi w domu opiekowała się wierząca siostra. Jak ja mam już dość tych kagiebowców, narzekała. To jedno sprawdzają, to drugie, wszystkie kąty po kilka razy przeszukiwali. Jak wleźli na strych, to już chciałem im zabrać drabinę. Od dnia mojego aresztowania do rozprawy, to jest od 20 czerwca do 25 września, nasza sąsiadka ani razu nie poszła do pracy. W nawiasie z jej okien był doskonały widok na nasze podwórze. Wszystko, o czym się u mnie rozmawiało w domu i na podwórku, było wiadome w KGB. Krewni i wierzący bracia i siostry wychodzili do ogrodu i tam rozmawiali. W takiej atmosferze przyszło żyć mojej rodzinie podczas śledztwa w mojej sprawie. Ale Pan pocieszał i umacniał i rodzina bez narzekania niosła wszystkie te ciężary wraz ze mną. We wrześniu 1968 roku sprawa została przekazana do sądu.
Wieczorem wywieźli mnie z Nikołajewa, a następnego ranka był już naznaczony termin rozprawy. Przywieźli mnie do Wozniesieńskiego Domu Kultury i w otoczeniu milicjantów zaprowadzili do sali sądowej. Kiedy mnie prowadzili, moja siostra Maria zdążyła krzyknąć: Kola, ile oszczerstw było na ciebie, nikogo nie wpuszczają do sądu, nawet rodziny. W takim razie nie zgodzę się na sąd, zdążyłem odpowiedzieć. Rozpychając tłum, wprowadzono mnie do sali sądowej. Urządzili proces pokazowy. Ustawiona była aparatura radiowa i telewizyjna. W rynku obok Domu Kultury zawiesili głośnik. Ludzie z początku tłoczyli się koło głośnika, ale kiedy okazało się, że to otwarta manipulacja, odchodzili. Dlatego, że pytania sędziego i prokuratora były świetnie słyszalne, ale kiedy tylko zaczynałem mówić ja, głośność celowo obniżano, tak że nic nie było słychać. Bojka, jestem pana obrońcą! Wyszedł mi na spotkanie były sędzia, którego znałem. Moim obrońcą jest Bóg i z jego pomocą będę sam się bronił. Jestem obrońcą z urzędu, niepłatnym, wyjaśnił. Nie potrzebuję pana obrony. W sali sądu było pełno ludzi, ale sami obcy, oprócz dyrektora szkoły i nauczycieli. Okazało się, w nawiasie dowiedziałem się o tym później, że na sąd zebrali wszystkich aktywnych komsomolców i komunistów z rejonu. Na czas sądu zakwaterowano ich w hotelu i karmiono w oddzielnej jadalni. Po jakimś czasie otwarto boczne drzwi. Patrzę, idzie jako pierwsza moja siostra z córką, a za nimi gęsiego wszystkie moje 7 dzieci i na końcu żona. Gdybym zobaczył ją płaczącą, byłoby mi trudno uczestniczyć w procesie. Ona jednak wszedłszy do sali podniosła wysoko rękę i głośno krzyknęła: Kola, w imieniu Jezusa Chrystusa bądź mężny! Siedzący w sali odwrócili się w jej stronę. Przeszła do środka i jeszcze raz krzyknęła: Trzymaj się, Kola, w imieniu Jezusa Chrystusa! Jej radosny duch umocnił mnie. Poczułem napływ sił. Nie spodziewałem się, że Pan tak cudownie podtrzyma mnie i pokrzepi poprzez żonę. Do sali weszli prokurator z Nikołajewa i publiczny oskarżyciel z Nikołajewa. W nawiasie kobieta prawnik. Przeczytano akt oskarżenia i poprosiłem o głos. Obywatele sędziowie i prokuratorzy, jakim sposobem może mnie oskarżać w imieniu publicznym człowiek, który mnie nie zna? Nie zna mieszkańców miasta, w którym mieszkałem, ani moich współpracowników. To nie pana sprawa, przerwał sędzia. W takim razie nie zgadzam się na oskarżyciela. Poza tym w Wozniesiensku jest prokurator i dwóch jego zastępców. Dlaczego w składzie sądu jest prokurator z Nikołajewa? To także nie pana sprawa. Niech pan odpowie, kto pana wciągnął do tej sekty. Nikt. Bóg mnie znalazł i przyciągnął do siebie. Boja, wielu wykładowców z panem dyskutowało i nikt nie mógł pana przekonać, gdzie pan zdobył wykształcenie. W Biblii jest napisane, że kto miłuje Boga, ten ma mądrość od Niego. Nauczyciele z nienawiści do moich dzieci kłamali. Dzieci Bojki są zamknięte, nierozumne i cofnięte. Obywatele sędziowie, w aktach są zeznania nauczycielki mojego syna Jaszy i jest tam napisane, że Jasza w wieku przedszkolnym znał na pamięć 70 wierszów chrześcijańskich. 70 nie znał, ale 40 na pewno, gwarantuję to. Teraz rozsądźcie, jak taki zamknięty w sobie, cofnięty, jak nazywacie chłopiec, mógłby się nauczyć tyle wierszów składających się z 12 i więcej zwrotek. Wszystkie dzieci podczas przerwy bawią się i biegają, a wasze stoją i coś szepcą, oskarżyła następna nauczycielka.
Nasze dzieci są łagodne, nienawykłe są, by się przepychać i biegać po szkole. Są powściągliwe, nie wygłupiają się, nie chuliganią. Zmuszacie dzieci siłą do uczestnictwa w waszych modlitwach, oburzała się kolejna nauczycielka. W nawiasie, a było ich jako świadków w sądzie 34. Kiedy klasę, w której uczyła się moja córka, przyjmowano do pionierów, wszyscy byli wystrojeni, tylko moja córka nie miała chusty. Pionierzy nosili czerwone chusty na szyi. Przypis tłumacza. Bojka, dlaczego nie masz chusty? Zapytała przewodnicząca pionierów. Ja nie będę pionierką, ja wierzę w Boga, odpowiedziała córka. Marsz do domu i bez chusty mi nie wracaj, krzyknęła przewodnicząca i popchnęła ją tak mocno, że upadając pozdzierała sobie do krwi łokcie i kolana. Przyszła do domu i mówi: mamo, zobacz, jak przewodnicząca mnie popchnęła. Nawet jeśli będzie mnie zmuszać, żeby wstąpić do pionierów, to nie wstąpię. Pamiętając ten wypadek, prosiłem Ludę, żeby opowiedziała to zdarzenie w czasie rozprawy. Nie przestraszyła się i głośno o tym opowiedziała. Obywatele sędziowie, oto kto stosuje przemoc, potwierdziłem słowa córki. Pierwszego dnia sądu nie pozwolili mi więcej mówić. Świadkiem na sądzie był także prezbiter Wozniesieńskiego rejestrowanego zboru. Towarzyszu Kowalenka, co możecie powiedzieć o podsądnym Bojce? Głosił z mównicy, nie przestrzegając prawa państwowego i konstytucji. Bolesne było słyszeć takie słowa od wierzącego człowieka. Nigdy nie wygłaszałem takich słów z mównicy. W prywatnej rozmowie mówiłem, że nie zgadzam się z prawodawstwem odnośnie religii, ponieważ jest ono przeciwne podstawowym prawom państwowym. Na następny dzień sądu przyniesiono materiał dowodowy, na podstawie którego oskarżono mnie o przestępstwo kryminalne. Była to zebrana w czasie przeszukań duchowna literatura. To pana książki? Przeszukania w moim domu odbywały się bez nakazu prokuratora. Dokumentów o zarekwirowaniu nie podpisywałem. Dajcie mi obejrzeć te książki, to powiem, które są moje. Sekretarka podała mi książki. Cudze odkładałem na bok. Podała mi moją Biblię. Podniosłem ją i powiedziałem: Obywatele sędziowie, szanowni zebrani, oto Biblia, o której nie ośmielił się wyrzec oskarżającego słowa rosyjski krytyk Bieliński, a powiedział tylko: Biblia, księga, która ma wszystkie pod sobą. Ta oto Biblia otworzyła mi oczy, wskazała drogę prawdy, cel i sens życia. Odłożyłem ją i wziąłem gusli, unosząc je do góry i mówiąc: to jest wydrukowany śpiewnik z pieśniami religijnymi. Jak wielkie jest bogactwo zawarte w tych pieśniach. To jest mój prywatny zeszyt, pokazałem siedzącym na sali. W nim własnoręcznie pisałem wiersze o czysto religijnej treści. Pozostałe książki nie należały do mnie. Do sali sądu próbowali się dostać mieszkańcy miasta, żeby zobaczyć materiał dowodowy mojej przestępczej działalności. Na broń, której magazyn był jakoby odkryty w moim domu, na radiostację, za pomocą której rzekomo nawiązywałem łączność z Ameryką. Ale nic podobnego nie było w sądzie przedstawione, bo i skąd miałoby się tam wziąć? Po prostu prześladowcy musieli rozprzestrzenić oszczerstwa, żeby usprawiedliwić swoje bezprawne działania i nastawić przeciwko nam społeczeństwo. Sekretarka wyniosła książki. Stół został pusty. Na sali rozległ się gwar. Słuchacze stracili zainteresowanie.
Wystąpieniu prokuratora towarzyszyły okrzyki. Sędzina próbowała dzwonkiem uspokoić publiczność, ale nadaremno. Po rozprawie odczytano wyrok z artykułu 209 i 308 Ukraińskiej Republiki Związku Radzieckiego. 5 lat pozbawienia wolności z odbywaniem w obozach o zaostrzonym rygorze i 5 lat zsyłki. 10 lat, tak jak pan mi objawił, jeszcze w Workucie. Bojka, co chce pan powiedzieć w ostatnim słowie? Obywatele sędziowie, dziękuję mojemu Bogu za to, że obdarzył mnie wielkim i niezasłużonym przywilejem być żywym świadectwem o żywym Bogu w naszym bezbożnym XX wieku. Czy to mało, czy dużo, ale modlę się do Boga, żeby cierpienia moje i mojej dużej rodziny były ostatnimi cierpieniami Kościoła Chrystusa na ziemi. Sędzina nie pozwoliła mi dokończyć. Wystarczy tego, Bojka, wystarczy. W Wozniesieńsku nie dali mi nawet widzenia z rodziną, które mi się należało po rozprawie, bo ludzie byli bardzo podekscytowani. Mieszkańcy mówili z oburzeniem: oszukali całe miasto! U Bojki niczego nie znaleziono. Otwarcie przemawiali naczelnik i inżynier z mojego zakładu. Za te przemowy zwolniono ich z pracy. Ani jeden człowiek z mojego miejsca pracy nie był świadkiem na sprawie. Dyrektor szkoły, w której uczyły się moje dzieci, wyszedł z sali sądu, nie doczekawszy do końca, kiedy uświadomił sobie, że jestem sądzony za przekonania. Później zaczął pić i zwolnili go ze szkoły. Brat, który pod naciskiem wrócił do nas, do zarejestrowanego zboru, będąc sam upadłym na duchu, osłabiał jeszcze nadzieję wierzących z wozniesieńskiego zboru. Nie ma po co się zgromadzać, Nikołaja i tak nie wypuszczą. A mojej żonie mówił: po ostrym reżimie on już nie wróci, na widzenia też nie ma sensu jeździć, bo nie pozwolą mu spotkać się z rodziną. Wierzący byli w rozterce. Niektórzy przeszli do zarejestrowanej społeczności, a niektórzy wyjechali do innych miast. Byli też niestety tacy, którzy zletnieli duchowo i odeszli do świata. Syn upadłego na duchu brata także przestał chodzić na zgromadzenia i mówił: jeśli wujek Kola wyjdzie na wolność, to będę pokutował i służył Bogu. Człowiek myślący w podobny sposób jest oszukany przez diabła i znajduje się na bardzo śliskiej drodze. A jeśli Bóg chciałby, żebym oddał swoje życie dla sprawy Chrystusowej w więzieniu, to znaczy, że On już się nie pokaja? Bóg puka do serc grzesznika i pokazuje konkretnie na drogę prawdy, a człowiek odkłada pokutę na później. Szatan używa tego kłamstwa i gubi każdego, kto mu uwierzy. Choć wrogowi ludzkich dusz udało się potrząsnąć i rozproszyć wierzących w wozniesieńskiej społeczności, to szczere i wierne dzieci Boże jednak zostały. Nie bali się, jak niektórzy wierzący, rozmawiać z moją żoną, ale przychodzili i pomagali jej jak mogli. Jedna siostra, staruszka, inwalidka, tak przylgnęła sercem do mojej rodziny, że nawet mieszkała u nas, nie patrząc na to, że jej dzieci niemało się temu sprzeciwiały. Na zgromadzenia do mojego domu przychodziło zaledwie 4-5 sióstr. Posadziwszy dzieci, Wala i jeszcze jedna siostra czytały Słowo Boże, a później skłoniwszy kolana, wołały do Pana o ochronę dla prześladowanego ludu Bożego, dla więźniów Chrystusowych cierpiących w niewoli za wierność Bogu. Modliły się też o siebie, żeby wytrwać w prześladowaniach. Niesprawiedliwie odnoszono się do moich dzieci w szkole. Oskarżali ich, że nie są pionierami. Wyganiali ze szkoły i po 3 tygodnie nie dopuszczali do zajęć, a potem zaniżali oceny i rozgłaszali, że są opóźnione.
Tak postępowano i z dziećmi innych więźniów z prześladowanego bractwa. Umyślnie powodowali, że zaczynali odstawać, a później przenosili do specjalnych szkół dla dzieci opóźnionych umysłowo. Tam, kiedy były bez opieki rodziców, leczono ich lekami psychotropowymi i z niektórych robili inwalidów na całe życie. Kto oprócz Pana może pocieszyć w cierpieniu rodziców, którzy zrozumieli, że za wierność Bogu ojców przychodzi cierpieć dzieciom?